To jest komputer naszego montażysty i dzisiaj zafundujemy mu mały upgrade'ik.
A w zasadzie to wcale nie taki mały.
Zainteresowani? Zaczynamy! W tym komputerze mamy całkiem mocne podzespoły. Jest tutaj Ryzen 9 5900X, 12-rdzeniowa jednostka. Mamy tutaj 64 GB pamięci DDR4 oczywiście dla tej platformy. Mamy RTX-a, nie, przepraszam Cię, GTX-a 10080 Ti, który no, do montażu jako cały komputer sprawdzał się całkiem dobrze, ale można w tej chwili złożyć coś znacznie lepszego.
GTX-a.
A to się wyśmienicie składa, ponieważ
Ponieważ my mamy do dyspozycji podzespoły z jednego z poprzednich projektów, a dokładnie z komputera Lego.
Dzisiaj pokażemy Wam jedyny taki komputer na świecie. Komputer w świecie Lego.
jeżeli pamiętacie ten materiał, mieliśmy tam użyty bardzo wydajny procesor, był tam Ryzen 9 7950X3D, czyli jednostka, która nie tylko w takich zadaniach kreatywnych, ale również w gamingu sprawdza się wyśmienicie, co bardzo ucieszy naszego montażystę, ale również mamy tutaj ponownie 64 GB pamięci bardzo szybkiej, są to tym razem moduły 6000 megatransferów, a co jest najważniejsze w tym przypadku bardzo konkretnym, jest to ten tutaj układ graficzny Radeon RX 7900 XTX. Bardzo dużo X-ów będzie w tym zestawie.
No tak.
Powiedz mi, Dawidzie, dlaczego on jest istotny?
Ta karta graficzna, raz, że to jest zupełnie inna generacja i kilka lat różnicy między GTX-em, ale przede wszystkim ta karta graficzna bardzo dobrze sprawdzi się w programie DaVinci, zwłaszcza jeżeli mówimy o montażu plików RAW czy efektach.
Dodatkowo ta karta posiada 24 GB własnej pamięci, czyli na zasadzie jedna z największych obecnie dostępnych pojemności dla kart graficznych w tym segmencie desktopowym, a dodatkowo w tym wszystkim nie kosztuje majątku. Gdybyśmy ją kupić, to faktycznie byłby to całkiem dobry wybór. Oczywiście wykorzystujemy ją ponownie z poprzedniego projektu, dlatego jest to jeszcze lepszy wybór, wiadomo. Do samego DaVinci faktycznie w tych zastosowaniach, czyli montaż 4K, ze względu na obsługę RAW-ów oraz efektów, jest to wyśmienity wybór. Oczywiście nie bierzemy tych informacji znikąd. Wzięliśmy pod uwagę testy branżowe, na których ten oto Radeon wypada znacznie lepiej od konkurencyjnego na przykład GeForce'a RTX 4070 Ti Super albo 4080, które również cenowo wypadają bardzo podobnie. Pokonuje ich bez problemu właśnie w obróbce RAW-ów, w obróbce efektów graficznych. Tutaj ta przewaga jest naprawdę ogromna. Ale jest jeden mały szkopuł. Gdybyśmy chcieli zajmować się również obróbką w zakresie AI, na przykład usuwania elementów tła, na przykład odszumiania. Tutaj najnowsza wersja DaVinci, czyli model od 19 wzwyż, obecnie jeszcze, kiedy to nagrywamy, w wersji beta, czyli takiej nie do końca zdatnej do produkcyjnych zastosowań. No tutaj zdecydowanie GeForce'y wiodą prym. Dominacja nowych RTX-ów jest ogromna, co widzicie też tutaj na wykresie, dlatego gdybyście chcieli się czymś takim zajmować, czyli właśnie obróbką z wykorzystaniem elementów AI, co zaznaczam, w naszym przypadku naszego montażysty nie ma w ogóle miejsca, no to GeForce byłby znacznie lepszym i w sumie tańszym wyborem.
Podsumowując, nasz montażysta pracuje w programie DaVinci, czasami lubi sobie pograć, a my akurat mamy podzespoły, które idealnie tutaj się wpasowują.
Tyle, jeżeli chodzi o dobre wiadomości. Ze złych mam takie, że niewiele z tego zestawu uda się zachować. Na dobrą sprawę kartę graficzną, jak już mówiłem, wymieniamy. Płyta główna, pamięci, procesor, to wszystko też wylatuje. Natomiast zostają dyski, zostaje chłodzenie, wentylatory, a obudowa, no tu będzie problem.
To aktualnie zainstalowane chłodzenie w tej chwili pracuje w układzie push-pull. Mamy więc tutaj w sumie aż 6 wentylatorów na 360 mm chłodnicy i to na pewno chcielibyśmy zachować. Przy czym to chłodzenie pójdzie do nowej obudowy i będzie nieco lepiej umiejscowione, bo przede wszystkim na topie. Karta graficzna jest tutaj słusznych rozmiarów i do starej obudowy w obecnym układzie po prostu nie wejdzie, więc również i obudowę wymieniamy na znacznie przestronniejszą i moim skromnym zdaniem też znacznie ładniejszą.
A przy okazji mamy nowy zasilacz, więc w sumie dlaczego by z niego nie skorzystać? 850W Asus Strix tutaj świetnie się sprawdzi, zresztą już się sprawdza, bo ten zestaw pracował i sprawdzał się bardzo dobrze, także po prostu również go wykorzystamy.
Przykład z życia wzięty. Podczas demontażu okazało się, że w użyciu wciąż pozostaje aż 5 dysków talerzowych, w tym aż 3 2,5-calowe typowo laptopowe konstrukcje, które nasz montażysta wykorzystywał. I my wiemy, do czego one były wykorzystywane. Te dyski służyły za magazyn danych do takich surówek, które będą być może użyte w przyszłości, choć niekoniecznie. Problem jest tylko tego typu, że płyta główna stara miała aż 8 złącz SATA. Kiedy nowa, dużo lepsza konstrukcja takich posiada tylko 4. A w zestawie oprócz tego były jeszcze dwa 2,5-calowe dyski SSD, również na SATA. Stare dyski postanowiliśmy zastąpić jednym dyskiem 3,5-calowym, również talerzowym, ale o pojemności aż 4 TB, dedykowanym do zastosowań w serwerach NAS, który w tym przypadku doskonale się sprawdzi, od Seagate'a Iron Wolf. A co z SSD?
No te SSD oczywiście zostawimy, zdecydowanie się jeszcze nadadzą. To są i pojemność, i prędkość jest wystarczająca takich zastosowań, także te dwa SSD-ki w rajdzie wracają do naszego komputera. Natomiast wszystkie M2, było ich łącznie 4 chyba, albo 3, jeżeli dobrze pamiętam, również pojawią się w tym komputerze. Wzbogacony jeszcze o pozyskany z tego projektu, przypominam Lego, z którego te wszystkie części pochodzą, dysk SSD M2 PCI Express 5.0 od Cruciala T700, czyli bardzo, bardzo szybki dysk, z którego nasz montażysta będzie zdecydowanie zadowolony, a pozostałe dyski, jak widzicie, zamontowaliśmy w pozostałych kieszeniach i jeszcze mamy użytą z jeszcze innego projektu, użytą taką kieszeń na dodatkowe dwie M2, gdzie też uda się dodatkowo jeszcze w przyszłości doparować kolejny dysk M2. Jedno miejsce zostaje tutaj wolne, także nadal mamy potencjał rozbudowy.
I co ważne, tutaj to jest również adapter, który obsługuje PCI Express 5.0, więc nawet najnowsze, najszybsze dyski jak najbardziej znajdą tutaj swoje miejsce.
Pod warunkiem, że podepniemy go zamiast karty graficznej, ponieważ ta płyta główna nie ma na dole miejsca na PCI Express 5.0, więc skoro już wszystko wiadomo o dyskach i wszystkie są już zamontowane, to tak naprawdę pozostaje nam osadzić to cały ten zestaw w nowej, wyśmienitej obudowie i mam nadzieję, że tutaj już żadnych więcej trudności nie napotkamy.
No tak. No po co karta graficzna? <laughs> Jako że nasz zasilacz Asusa pochodzi z innego projektu, nie mamy do niego wszystkich przewodów, a głównie chodzi o SATA. Żeby uzupełnić braki, bo będziemy ich potrzebowali znacznie więcej niż tylko 3, wykorzystaliśmy kabel od innego zasilacza Asusa, taki bez oplotu, ale żeby było to bezpieczne, należało przede wszystkim sprawdzić, czy napięcia na wtyczce są identyczne, ponieważ tutaj nie ma żadnego standardu i producenci mogą stosować różne rozwiązania, różne układy pinów, więc żeby nie uszkodzić dysków, nie spalić diod, za pomocą multimetru zmierzyliśmy napięcia, czy wszystkie są na swoim miejscu. A na takiej wtyczce SATA, poza oczywiście masą, mamy 12 V, 5 V i 3,3 V.
I nie chcemy ich mieszać.
I nie chcemy ich mieszać, bo może się to źle skończyć. A teraz bierzemy się już tutaj za montaż reszty komputera, w tym wentylację, o której opowie Wojtek.
Dokładnie. Udało nam się odzyskać całkiem sporo wentylatorów. Okazuje się, że w tamtej budowie, poza oczywiście naszą chłodnicą olbrzymią, tutaj zaznaczę, to nie jest standardowe AIO, mamy to od Alpha Coola, prawie 4-centymetrowy radiator, naprawdę spory jak na AIO. W tej chwili są już zamontowane wentylatory z tej strony, bo były czyszczone, natomiast one tutaj wrócą. I jeżeli zastanawiacie się, dlaczego akurat tą obudowę wybraliśmy, to właśnie ze względu na tą chłodnicę. Chcieliśmy zachować ten układ push and pull i aby ją zmieścić na górze, wyszło nam, że potrzebujemy około 9 cm miejsca. Żadna obudowa poza tym panteksem nie oferuje takiej przestrzeni między płytą główną a szczytem budowy. Zobaczcie, ile to jest przestrzeni. Dlatego też tutaj nasze chłodzenie pięknie się zmieści i nie będzie z niczym kolidować. Ale to nie wszystko. Poza procesorem chcemy, aby reszta podzespołów miała również zapewnioną odpowiednią wentylację. Dlatego też wykorzystaliśmy odzyskane z obudowy naszego montażysty wentylatory Arctica, całkiem dobre jednostki. Wykorzystamy je na samym dole. Będą tutaj 4 wentylatory, które będą zasysać spod spodu chłodzenie. Powiecie, że mało miejsca tutaj. Aha, wy zobaczcie, z drugiej strony obudowy jest tego miejsca znacznie więcej. Ona jest tak skonstruowana, żeby właśnie spodem jak najwięcej tego powietrza zimnego dostarczać. Następnie z tyłu zamontujemy dwa świeżutkie wentylatory od Be Quieta, Silent Wing 14, czyli duże 14-centymetrowe wentylatory, które będą to powietrze wysysać razem z tym tutaj chłodzeniem na szczycie. Ale żeby dodać troszeczkę takiego akcentu RGB oczywiście, to z naszego montażysty bardzo ważne, cały tutaj ten element będzie wypełniony wentylatorami odzyskanymi z poprzedniego projektu LEGO, czyli Alpha Coola wentylatory z RGB, do których dorzucimy jeszcze jeden wentylator, żeby po prostu były cztery, ładnie się prezentowały, bo ta obudowa faktycznie mieści 4 wentylatory. Także ostatecznie uzyskujemy dla tej obudowy typu akwarium bardzo dla niej korzystny obiekt negatywny tego powietrza, które cyrkuluje w środku obudowy.
A to oznacza, że więcej powietrza jest wyciągane z obudowy niż do niej wtłaczane. Testy pokazują, że jest to na ogół najkorzystniejsze rozwiązanie dla temperatur nie tylko wnętrza obudowy, ale właśnie również podzespołów. Jest tylko jeden problem, że trzeba częściej komputer czyścić.
Ale to już nie nasze zmartwienie, także powodzenia.
Nie.
O, powiem wam, że powoli kończymy, mamy się ku końcowi. Ta obudowa ma z tyłu drzwiczki. Natomiast, no cóż, zaszło parę zmian.
Ale nie jakichś specjalnie dużych, ponieważ przede wszystkim obejmują ustawienie wentylatorów. Nadal robimy obieg negatywny, czyli w obudowie jest podciśnienie, więcej powietrza jest wyciągane, jak do niego wtłaczane. Zmieniły się tylko wentylatory, ponieważ na dół okazało się, że nie da się zainstalować czterech 120 mm wentylatorów, poszły więc 140 mm w ilości 3 sztuk. Również z tyłu obudowy zmieniliśmy wentylatory, które wcześniej planowaliśmy i daliśmy tutaj kolejne dwa 120 mm wentylatory od Be Quieta. Jeżeli chodzi zaś o wentylatory, które zostały dokładnie tak jak pierwotnie planowaliśmy, układ chłodzenia push-pull wentylatory od Corsair, a na boku tak naprawdę 4 wentylatory od Alpha Coola.
No i chyba czas sprawdzić, czy to w ogóle zadziała, bo powiem szczerze, dużo tych kabelków było, nie chcecie zobaczyć, co tam z tyłu powstało.
Bardzo dużo.
Na szczęście obudowa jest duża i wszystkie kabelki się zmieściły, ale no sam jestem ciekaw, więc co?
Zasilacz włącz na początek i sprawdzajmy.
Uwaga, uwaga. Na górze się świecą. O, ale piękne, ale dmucha. Ho, ho, ho. No Ryzeny tak mają, że pierwsze uruchomienie to jest pełna wichura. Tutaj wszystko się świeci, z przodu się cztery świecą. Jest nasza, tego wam nie mówiliśmy, ale tak jest.
Przeskoczyło na procesor.
Mamy dodatkowy element, mamy tutaj listewkę, którą wyszukaliśmy w szafie. Nie wiem, po jakim projekcie nawet to zostało, ale jest i faktycznie dodatkowo dodaje uroku.
O, jest polaryzacja.
Komputer działa, system się załadował, ten co wcześniej w Lego używaliśmy, no to pozostaje teraz zamknąć tą obudowę. Tutaj w sumie nie wiecie nawet, ale tutaj wszędzie szkło przychodzi i bierzemy się za testy.
Żeby sprawdzić wydajność całej jednostki w programie DaVinci wykorzystaliśmy darmową wersję Puget Benchmark. Ta skupia się tylko na procesorze i mamy tutaj wzrost wydajności w zasadzie oczekiwany do wymienionego procesora z około 6,5 tysiąca punktów do ponad 9300. To jest oczywiście bardzo zadowalający wzrost, który w pełni oddaje upgrade, który wykonaliśmy, ale jeszcze raz podkreślę, test skupia się przede wszystkim na ocenie wydajności procesora, konkretnie w programie DaVinci. No ale nie samym tylko procesorem tak naprawdę DaVinci żyje, również kartą graficzną.
I tutaj są spore zmiany. Zobaczcie ze mną sami. Aby dokładnie sprawdzić, co tak naprawdę ta maszyna potrafi w DaVinci przy edycji wideo, poprosiliśmy naszego montażystę, aby podesłał nam pliki, na których normalnie pracuje. Wiecie, bardzo wysoki bitrate, 4K i takie pliki wrzuciliśmy w tej chwili na timeline, 4 pliki jednocześnie, oczywiście dodając tutaj całą masę różnych przejść, tekstów i zobaczcie, jak to tak naprawdę działa. Jak bardzo ten komputer się w ogóle nie przemęcza tym, co musi robić, czyli na 4 plikach w różnych momentach robić efekty graficzne, bo do tego się tak naprawdę sprowadza. No i nie ma żadnych spowolnień, to wszystko działa naprawdę płynnie. Jestem zachwycony, ponieważ sam czasami korzystam z DaVinci, też darmowej wersji, żeby używać właśnie do edycji wideo i na moim RTX-ie takich rzeczy nie da się osiągnąć. Także to jest naprawdę bardzo duże zaskoczenie, zwłaszcza że cały zestaw jest naprawdę cały czas cichy, tak po prostu zupełnie bezgłośny. To jest najfajniejsze w tym wszystkim.
A warto dodać, że mówimy tutaj o projekcie bez żadnych plików proxy H264, więc to jest sama surówka, dokładnie.
Sama surówka. Tutaj nie ma żadnej pomocy, to leci cały czas ten wysoki bitrate i
Podgląd i tak samo ustawienia projektu są w natywnym 4K. Tutaj również nie ma zmniejszonych ustawień.
tak, to jest po prostu niesamowite, jak bardzo to przyspieszyło. Na GTX-ie, który był wcześniej, nie dało się w czymś takim pracować. Jeden film, kilka efektów i to już po prostu się przycinało. Naprawdę fajnie to wyszło. W szczególności jestem też zadowolony z tego, jak ten komputer się ogólnie prezentuje. Nie mieliśmy jeszcze okazji z taką obudową pracować, a niesamowicie dobrze sprawdza się w takich nietypowych sytuacjach, gdzie musimy zmieścić masywne chłodzenie, dużo wentylatorów, duże podzespoły i dużo dysków. To jest dość istotne, ponieważ często te obudowy nowoczesne bardzo po macoszemu traktują temat dysków i nie da się ich za dużo upchnąć. A tutaj mamy miejsce tak naprawdę na 6 dodatkowych dużych dysków, znaczy no tych 2,5 cala, a nie tylko NW-eczek. Tam te 3,5 chyba 2 się mieszczą, albo 3. W każdym razie bardzo dużo, co było też kluczowe w tym projekcie.
Co ciekawe, tą obudowę Phanteks NV9 zastosowaliśmy również w naszych gotowych zestawach Komputronik, dokładnie model Ultimate LC914 z customowym chłodzeniem cieczą. Również sprawdza się doskonale w takich zastosowaniach.
Ale chciałbym też teraz koniecznie zaznaczyć, że jest to nasz bardzo nietypowy study case, w którym ten komputer właśnie przygotowaliśmy z myślą o naszym montażyście, który wykorzystuje go właśnie w DaVinci Resolve. Gdyby to miał być komputer na przykład do Blendera, to tutaj też takie testy wykonaliśmy i okazało się, że o ile względem GTX-a 1080 Ti przyrost był praktycznie 4- czy 5-krotny wydajności, to już na przykład RTX 4060, karta czterokrotnie tańsza, uzyskuje jedynie 40% niższy wynik. Macie w tej chwili na ekranie, także generalnie bardzo ważne jest, aby taki komputer dobierać do swoich potrzeb, do tego, czym chcecie się zajmować. Nie kierować tylko ogólną opinią, że no komputer do pracy kreatywnej to taki zestaw. Nie, tutaj trzeba naprawdę dobrze dobrać podzespoły do naszych potrzeb.
Jestem święcie przekonany, że nasz montażysta będzie na dłuższy okres czasu bardzo zadowolony z tego komputera.
No my jesteśmy na pewno zadowoleni, ponieważ faktycznie udało się złożyć coś bardzo fajnego z tego, co akurat mieliśmy na stanie.
I w zasadzie od nas to na tyle. Także dzięki wielkie za uwagę. Cześć.
Cześć!